Słuchajcie, Gutek na przedpokoju próbuje jeszcze w ostatniej godzinie kudełkową Chelsea piłką zrobić dookoła świata. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę już zaczyna to coraz fajniej wychodzić. Zobaczcie, czy to się uda. A, to nie było jeszcze dookoła, to było podbicie. Uwaga, teraz popróbujmy. A, i może źle bite. Siema wujciu, witaj. Uwaga, my jeszcze ostatni trening taki noworoczny, wiesz, patrzcie. Zobacz wujek, ćwiczymy nad dookoła świata i dosyć fajnie to nam już wychodzi, tylko muszę w dobrej sile mu to podać. A teraz zobacz jeszcze, jak ja sobie radzę, bo ja myślę, też mi się uda i to jeszcze w dżinsach, dawaj. Poślij mi piłę, patrz wujciu. Ciach, widziałeś? Widziałeś wujcia, czy nie widziałeś? Yy, czekaj, czekaj, uważaj na wujka, uważaj na wujka, uważaj na ciocię, uważaj na mamcię, uwaga. Teraz Gutek próba. O, świetnie, świetnie, dokładnie, bardzo dobrze wujciu wyglądasz. Uwaga, ciach. Hop, to tylko brawo i udało się. I uwaga, jeszcze raz.
Ja się boję psa.
Mamcia ślicznie wygląda. E, ciocia, weź teraz zostań przez chwilę moim operatorem. Powiedz ładnie dzień dobry, witajcie kochani.
Dzień dobry, witajcie, e, kochani.
Kochani, czy ty mnie widzisz teraz, ciotka?
Tak.
To teraz zobaczcie, robię w spodniach dresowych, w skarpetkach dookoła świata.
Tak.
Patrzcie, hop. No, jeszcze raz. Ciotka, zobacz, jak u nas się wariuje na tym naszym przedpokoju. Patrz, patrz tu. Ale czemu ty tak bokiem?
No bo tak cię widać.
Normalnie. Czekajcie, ciotka tak musisz trzymać, o tak. Mama, dawaj, ty nagrywaj. Chodź tu, operatorze. Nusia, proszę.
Boże.
Słuchajcie, zmieniamy kamerkę.
Patrz na mnie.
Mamy noworoczny trening. Dawaj, uwaga. E, ćwiczymy, ćwiczymy dookoła świata, bo świat war... Ciotko, ale ty masz strzał! Proszę bardzo.
Idź, a, a, na
Co?
E, nie no, ciocia nie może główki, bo ma ten szpic na głowie.
telewizji. No, to musisz tam stanąć. Mysza tam.
Uwaga.
Mysza tam musisz, o patrz,
Ciach.
Ja nie wiem gdzie.
tak się stanąć.
Brawo, teraz dawaj.
Mama, ty kameruj.
Uwaga, hop. Nie poszło.
Ja nie wiem.
Mamcia, mamcia, spróbuj, spróbuj, jak ci się uda złapać nasze y, takie y, sylwestrowe dookoła świata. Patrzcie. Prawie. Ale po ziemi, tak. Cyk. Pięknie, teraz ja taką proszę. Brawo, cioteczka. Widzieliście, jaka tu piłkareczka jest moja cioteczka? Ślicznie wyglądasz. Dawaj. Ale ładne, brawo! Słuchaj, daj mi, daj mi teraz tutaj. Mama, mama, mamcia, patrz, dawaj, ja to muszę zrobić. Ale puść mi jedną normalną tutaj, spokojnie.
Nie.
No, mamcia.
Patrz,
Daj mi normalnie, cofnij do tyłu, uwaga. Patrz, ciotka, hop, poszło, jeszcze raz, żebym złapał.
pa, jak obserwuję. O.
Brawo. Cyk. Brawo, Gutek już prawie robi, patrzcie. Hop, o proszę, i poszło, i jedziemy. I ciach, i ciach, ciotka, chodź. Ale nie rączką, nóżką. Nóżką to nie ta branża, proszę bardzo. Dawaj, ciotka. Dawaj.
Ciotka ma ukryty talent, świetnie se radzi. Bardzo dobre to, bardzo dobre to. Bierzemy ją, bierzemy ją do F C Szabełków. Dawaj, ciotka. Super.
Brawo, ciocia!
Ciotka jest dobra, nie?
Tak.
Ciotkę bierzemy do F C Szabełków, dawaj.
Na treningu.
Bądź ciotka gotowa, bo zaraz leci piłka do ciebie, uważaj. O właśnie, bądź czujna.
Oj, ona się tam zabije.
Uwaga.
Do dziury.
Patrz, leciutko. Błagam cię, ciotka, krzywdy nie zrób. Dajcie, to jest moja cudowna Ewunia. Dawaj piątkę. Ciotkę, ciotkę bierzemy, kochani, do naszego składu, ale już musimy jej oszczędzić kopanie, bo se zrobi widna krzywdę. Bawimy się naprawdę świetnie, kochani. Tak dzisiaj w rodzinnym gronie czekamy na dwa tysiące piętnaście. Oczywiście czekają szesnaście. Tak, dokładnie, Gutek mnie poprawił. A czekaj! To bierz, Kudełku, swoją piłeczkę, bo Kudełek też chce kopać. Słuchajcie, przecież ja tu mam statyw, zapomniałem. Dawaj, Gutku, teraz pobawimy się pod statyw troszkę. Kruszyn Arena Hall. No idź do tyłu. Tą robimy. Uwaga, ciach. Do tyłu. Uwaga, hop. Ta, ta ciotka twarda, uważaj.
Dawaj, ciocia.
<laughs> Ale podanie dobre.
Co? Tam pokop, ciocia. Do... Ciocia prawo można.
Pyk. Brawo! Widziałeś, jak powietrze było? Ślicznie, ciotka. Co, a ciotka teraz spróbuj od razu. A spróbuj z pierwszej piły zagrać. Odejdź, Kudełek.
Czyli od razu.
Żeby nie spadła na ziemię. Nadia, pokaż ciotce, jak się gra z pierwszej piły. No, patrz, ciotka. To jest z pierwszej piły, patrz. A, ciotka wie, jak to z pierwszej piły. Dobrze poszło.
Ciocia!
Dawaj jeszcze raz. Ale tą ciężką piłą to ciotce rozwalisz buty.
Takie ładne buty.
Dawaj. Uwaga, dawaj. Słuchajcie, mamy czterdzieści, mamy czterdzieści pięć minut starego roku. Ciach.
Podaj.
No. Patrz, cyk.
A to moją?
To twoja jest najlepsza, cyk.
Daj coś zagrać.
Teraz ciotce, uwaga, ciotka. Proszę bardzo, niedużo brakło, ale ja wam chyba zasłoniłem troszkę. Ciotka jest niesamowita, słuchajcie. Dobra, kochani, żegnamy się z wami, za momencik strzelamy z petard, dobra? My się tu jeszcze chwilę pobawimy, do zobaczenia. No.
Ciocia.
No jeszcze chciałem, ciotka, <laughs> ale trafiłaś nam w kamerę, ciotka. Czekaj, bo ja...
Chciałam, ja Podaj.
Ja chcia... <laughs> Nic się nie stało, ciocia. Ale którą? Kudełkową.
Obojętnie.
Kudełkową spróbuj zrobić dookoła. Ciach. I złapać ją. Brawo, już niedużo brakuje. Patrz, hop. Mi się udało.
Podaj, tatuś.
Już. Już.
Nie wyjdź, wyjdź!
No przesuń się kawałeczek dalej.
Wyjdź, Szymuś.
Uważaj, idź dalej troszkę. Cyk.
Coraz lepiej, coraz lepiej, słuchajcie. Ja myślę, że jeszcze z tydzień mamy opanowany dookoła świata do perfekcji. Widziałeś? Cyk, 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 cyk. No.
A kto te szafki wyciągnął?
Uwaga. Cyk. A nic, my to gramy w kwadraciki, proszę bardzo.
Do mnie ktoś, czy nie?
Hop. O, proszę bardzo, hop.
A? Zrobiłam cię w konia, co?
Dobre, ciotka. Hop.
No czemu przede mną?
No teraz daj ciotce, daj ciotce, ciotka ma fest parcie, zostanie naszą zawodniczką, patrzcie. Brawo, ale dobre było. Gudeczek, spokojnie, tu jest kamera, zobacz, ciotka ładnie z czuciem wali, a ty tu siłówkę walisz.
A ciotka technicznie, ciotka technicznie.
Brawo, złapane. Cyk, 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 hop, hop.
Kostkę złamię i tyle będzie.
To widzieliby, to widzieliby, to.
Ja jak zobaczą kierowniczkę z Tesco
Ciach.
Ale to
Patrzcie, czekaj, cyk, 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 hop.
Waldek już się kłóci z tym robotem, bo robot powiedział, że go nie lubi.
Cyk, cyk, cyk. Słuchajcie, no można Sylwestra spędzać w różny sposób. My spędzamy akurat tak, świetnie się bawimy. Tam się mocno najadłem, także poruszać się fajna rzecz. No. Daj się ci, daj. Opa. Dawaj ciotka, soczysty strzał, ja ładnie bronię. Nic się nie bój, tu jest kamera, ja bronię, ognia. Dobra, widzisz? Piękne kolaneczko, ciach.
Ja tak delikatnie chciałam.
Słuchajcie, widzowie, ale wy nawet nie widzicie, że cała rodzina tutaj kibicuje ciotce. Wszyscy trzymają kciuki. Ciotka z nami gra. No, hop.
Tata też!
Super, brawo, złapane.
Tata też!
Teraz kudełkowi daj, no. Teraz kudełkowi daj na dookoła świata, no.
Cześć tata, ale daj mi ostatni raz. Ale tata tak nie umie.
A się wkręcił dookoła świata, to patrz jak Gutek to robi.
Weź, bo się psa boję, Darka.
Cyk. Hop. Nie poszło. Nasia.
Tak.
Cyk. No uwaga.
O,
Ta jest twarda bardzo.
ja nie wziąłem tą nogą, co trzeba.
Niebo, brawo, złapałeś, świetnie. Świetnie było złapane. Uwaga, czekaj.
Tata, podaj!
Już.
Odejdź, bo to mi będzie. Czekaj, nie.
Uwaga, czekaj, czekaj. Uspokoić. Uspokoić.
Podaj.
Cyk. No.
Teraz ja chcę!
Poszło. No.
Teraz ja chcę, daj!
Uwaga. Ciach. Blisko. Skleiła się.
Ja!
Uwaga. Ciach.
Ja! Ja nie pamiętam.
Blisko.
Wiem.
Uwaga.
Co jemu robiłeś?
Ciach. Blisko. Ciach.
Z prawej. Dawałeś dużo jeść?
Nie, to tak jak ja bym z lewej chyba bym nie dał rady. Najpierw opanuj, opanuj swoją lepszą nogę.
Strzyga, on chce się jać. Wiesz?
No, a daj jeszcze raz mi teraz ty. Idź teraz ty mi daj.
Tata, teraz ja chcę.
Zaraz misiuniu. No, uwaga. Daj po ziemi.
Po ziemi, proszę. Hop. Widzisz, też się skleiła. Czekaj, kudełku, to musi być lżejsza. Czekaj, kudełku, odejdź. No.
Super.
Uwaga, hop.
To, to, to ładnie wygląda.
Jest. Dawaj.
Podaj.
No czekaj, kudełku, a teraz spróbujemy z żonglerki. Czekaj, odejdź. No.
Tata, zobacz.
A.
Podaj.
Czekaj. W dżinsach troszkę trudniej.
Zobacz.
Aj, co?
No tak, tak skorpiona.
A, ze skorpiona, dobra, ale dzisiaj ze skorpiona nie. Dzisiaj gramy dookoła świata z Gutkiem. Pięknie złapane.
Piękne zdjęcie.
Aj, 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 blisko. Ciach. Dobra, kochani, kończymy.
Ale żeby dookoła świata było ostatnie.
No. Hop.
Podaj. Tata.
Już.
Daj kudełku.
Gotowe? Ciach. No i było złapane, świetnie. Zaczynamy dookoła świata, coraz lepiej to wychodzi. Do zobaczyska, dobranoc.
Hej!
Będziemy walić jeszcze z petard.